Akacjowa 38, odcinek 239, Cayetana podejrzewa, że Justo coś przed nią ukrywa. Mieszkanie Ramona i Trini obserwuje tajemnicza, zakapturzona kobieta. Zachowanie Justo budzi podejrzenia. Justo jest zagrożone przez Germán i zachowujący się bardzo dziwnie. Guerra nie chce już pomagać Felipe, a Celia prosi Trini o radę. Zachowanie Justo wydaje się bardzo dziwne zarówno Manueli, jak i Cayetanie. Oboje podejrzewają, że coś ukrywa, zwłaszcza Cayetana, która zauważyła, Justo nie ma już ochoty krzywdzić Germán i uważa to za szczególnie dziwne. Cayetana z doświadczenia swoich intryg wyczuła, że rozmowa Justo z Germán miała za temat coś ważnego i próbuje zrozumieć, o co może chodzić, skoro jej kochanek temu zaprzecza. W rzeczywistości Germán trzyma męża Manueli w ryzach w związku z morderstwem markiza Sanchidrian i postawił mu warunek, aby nie donosił mu o pomocy w zniszczeniu Cayetany. Jesus Guerra został odrzucony przez Celię i w związku z tym postanowił zaprzestać wspierania kariery politycznej jej męża Felipe. Celia wciąż nie może zrozumieć, jak to było możliwe, więc postanawia rozwiązać problem, aby pomóc prawnikowi. Fabuła Akacjowej 38 ujawnia, że kobieta konsultuje się z Trini, mniej kruchą i naiwną od niej, która zawsze ostrzegała ją przed celami Guerry wobec niej. Co doradzi jej żona Ramona? Tymczasem Maria Luisa Palacios postanawia zmienić swoje życie i odłożyć na bok uczucia do Wiktora. Młoda córka Ramona myśli wtedy, aby skoncentrować się na nauce, aby odwrócić swoją uwagę. Tymczasem w jego domu dochodzi do dość osobliwych wydarzeń. Tak naprawdę do Trini i Ramona wkrada się tajemnicza kobieta, by szpiegować Trini i Ramona. Wkrótce odkryjemy, że może to być Lourdes, matka Marii Luizy i pierwsza żona Ramona, która wcale nie umarła, jak wszyscy myślą.